Biblioteka Palestyńska, Janusz Korczak, Ludzie są dobrzy. Tatuś twój lubił żartować. Raz przyszedł do namiotu, to była nasza jadalnia. Powiedział: chcecie wiersz? Proszę, jest, oto macie. Położył na stole jajko. Pierwsze jajko naszej pierwszej kury. Kiedy potem lepiej już się powodziło, długo jeszcze mówiliśmy: w piątek będą na kolację wiersze. Każdy dostanie pół wiersza. To znaczyło, że będą jajka. Poczekaj, będziemy razem, to ci więcej opowiem o tatusiu. Wróciły do kibucu. Zielono, tyle kwiatów, tyle zielonego zboża. Wiosennie, naprawdę pięknie, słońce. Ani jednego kłującego jesiennego ostu. Zboże i kwiaty. Mamo, cieszysz się? Patrz, jak cudnie. Tatuś mówił, że ziemia zbożem i kwiatami śpiewa. To prawda. Często śpiewa dzieciom. Małe dzieci są jak kwiaty. Rosną, śmieją się. Patrz, czy ten kwiatek nie śmieje się? Nie wierzysz? Wierzę. Nie pytam się teraz, sama wiem, że jestem szczęśliwa. A trudne twoje myśli? Ani jednej. Gonią się jak chłopcy na łące. To nie męczy, albo męczy wesoło. Prawda, że ludzie są dobrzy? Kazali ci wrócić. Wszyscy ludzie dobrzy na całym świecie. Znasz mały tylko skrawek świata. To nic. Wiem, że tak jest. Czuję. Powtórz, mamo, jeszcze raz. Tak dziwnie wtedy powiedziałaś. Nie wiem, co chcesz, żeby powtórzyć. Mówiłyśmy, że nie możemy sobie miejsca znaleźć. Rozmawiałyśmy wieczorem przed barkiem. Nie pamiętasz? Poczekaj, jak to ty powiedziałaś? Nieważne. Właśnie, że ważne. Ty wiesz, a ja się dopiero uczę. Dla dziecka wszystko ważne. Wiem już, powiedziałaś, że jeśli człowiek robi coś złego, to że nie może inaczej, że nie rozumie. Tak właśnie jest z dziećmi. Nie wiedzą. Nie tylko dzieci. Mamo, muszę coś zrobić, coś takiego, żeby nie tylko dzieciom było łatwo i wesoło. Wszystkim, małym i dużym. Wszystkim na świecie, tym nawet, którzy już nie żyją. Szczęśliwi ludzie i myślę, że mi się to uda. Mama długo patrzy w jej oczy. Prosto w oczy. Długo, głęboko. Uśmiechnęły się do siebie. A żołądek nie mówi, że był dzwonek i trzeba wracać na kolację, bo się spóźnimy? Wiem, ale czasu szkoda.
Żeby można było nie jeść, nie spać, tylko szukać miejsc dla ludzi. Każdy tam, gdzie będzie mu dobrze i pielęgnować, jak rośliny małe i duże, jak drzewa. Idą drogą do domu, wchodzą do jadalni, duża sala, koło ścian, stoły i ławki. Na stołach chleb w koszykach, herbata w dzbankach. Patrz, wiersze na kolację, jajka. Śmieją się. Chociaż spóźniły się, nikt się na nie nie gniewa. Nikt się nie gniewa, bo ludzie są dobrzy, jeśli wiedzą i mogą.